Moi drodzy koledzy i koleżanki z partii, do której nigdy nie należałem i z partii, z której właśnie za chwilę wyjdzie wasz lider, Szymon Hołownia, czyli z Polski 2050. Ja pamiętam takie fajne przesłanie, które kiedyś Szymon Hołownia wysyłał w świat. Posłuchajcie go.
Dość nocnych telefonów i schadzek prezydenta z panem prezesem, który musi mu powiedzieć, co ten myśli.
Ja mam też takie przesłanie, bo przez kilkadziesiąt lat budowałem w Polsce przedsiębiorstwa. Inwestowałem w spółki. Niektóre z tych spółek były takimi moimi dziećmi. I jak działo się źle w danej spółce, to nie dopuszczałem do myśli tego, że trzeba ją położyć, że trzeba doprowadzić do jej upadłości, ewentualnie likwidacji. Inwestowałem kolejne setki tysięcy, czas, energię i możliwości po to, żeby ją uratować. Kończyło się to zazwyczaj tak, że spółka i tak plajtowała, ja traciłem kolejne setki tysięcy i lata mojej energii. Po tych wszystkich porażkach wiem już dzisiaj, że jak coś nie żre, to trzeba to zaorać, nie ratować, nie ma sensu. I wy, politycy Polski 2050, jeszcze Szymona Hołowni, przestańcie się łudzić, czy to Pełczyńska-Nałęcz, czy to Śliz, czy to ktoś inny, że wyciągnie tę partię ponad krawężnik. Nie ma takiej szansy. Partia została skompromitowana, bo skompromitował ją wasz lider. I ja nie mówię, żebyście teraz uciekali jak szczury z tonącego statku. Ja tylko mówię, zastanówcie się, czy chcecie dalej inwestować czas i pieniądze w coś, co i tak prędzej czy później umrze, czy nie lepiej jest spożytkować swoje możliwości finansowe i czasowe na coś, dzięki czemu będzie można patrzeć w przyszłość.